Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz masę każdego z produktów reakcji rozkładu 144 g wody, jeśli masa otrzymanego wodoru jest 8 razy mniejsza od masy tlenu. Mamy tutaj reakcję rozkładu, czyli reakcję analizy wody. No to zaczynamy na razie od wypisania w ogóle tej reakcji. Czyli mamy H2O i to nam się rozkłada na wodór i tlen. Zwracamy uwagę na to, że z tej strony mamy dwa tleny, tu jest jeden, przed całością dajemy dwójeczkę, tym samym zwiększamy wodór, to tutaj też musimy dać dwójeczkę. Czytam jeszcze raz. Oblicz masę każdego z produktów. Tu są produkty, tu są substraty, czyli mamy policzyć masę wodoru i tlenu. Reakcji rozkładu 144 g wody. Jeśli masa otrzymanego wodoru jest 8 razy mniejsza od masy tlenu, czyli o czym nie wiemy? Nie wiemy, jaką masę ma tlen. Ale jakbyśmy to zapisali w ten sposób, zobaczcie, że tu jest x, to tutaj bawimy się, że tu jest x na 8. Nikt nie lubi ułamków, ja też nie, więc zapiszemy sobie to sprytnie, że to będzie x-em, to masa tlenu jest 8 razy większa, czyli mamy tutaj 8x. Wtedy wszyscy są szczęśliwi. Ok. Mamy coś takiego jak prawo zachowania masy. No i tutaj będziemy z tego prawa korzystać, czyli że liczba substratów, jakie zostały wzięte do tej reakcji, musi być równa masie produktów tej reakcji. Zatem mamy tu x, 8x, 9x. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej i odwracamy. X to 16 gramów. To oznacza, że masa wodoru to 16 gramów, a masa O2 to 8 razy 16 gramów. A to nam daje 128 gramów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.